Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku kupimy sobie nowy ciągnik, no i jeszcze kupimy siewnik do warzyw. Więc okej, najpierw w sumie możemy przejść do zakupu siewnika, no bo dzisiaj będziemy siać buraki czerwone, do tego oczywiście potrzebuję specjalny siewnik. Mamy tutaj taki mały i mamy taki większy, więc ja wezmę ten większy, sześciometrowy. Okej, kupujemy go sobie. No i teraz kupimy sobie ciągnik i będzie to ciągnik z kategorii małych ciągników. No i mój wybór padł na tego oto Claasa Ariona. Będzie to fajny ciągnik na przykład do sianokosów albo do nawożenia, więc tu sobie go wybierzemy. Weźmiemy tutaj tą większą konfigurację silnika, koła mogą być takie. Obciążniki wyglądają w ten sposób, szkoda, że nie są czerwone, więc może weźmy jakieś po prostu średnie opony. Konsola ładowacza nie jest mi potrzebna, więc kupujemy ten ciągnik, zapłacimy sto siedemdziesiąt jeden i pół tysiąca. No jak widzicie, mam sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, więc akurat idealnie do takich mniej wymagających prac. No i mamy nasze nowe nabytki, weźmiemy jeszcze, kupimy za chwilę nasiona. Ok, tu jest kategoria nasiona, weźmiemy sobie tą małą paletę. Znaczy no w sumie takie same są, znaczy nawet ta ma pięćdziesiąt litrów więcej niż ten worek. No i podczepiamy siewnik, tutaj sobie od razu wybierzemy buraki czerwone. No bo ja mam ten kombajn do buraków, ostatnio zbierałem buraki cukrowe, a on może też buraki zbierać te czerwone. Zobaczcie, jak szybko się to napełniło. A no i też poza odcinkiem trochę sobie pokupowałem nowych pól. Kupiłem pole numer cztery razem z tym gospodarstwem, które jest w tym miejscu. No i zrobiłem tutaj pole ryżowe. Pierwotnie planowałem zrobić pole ryżowe na polu numer dwa oraz jeden, ale okazało się, że jest ograniczenie dotyczące wielkości pola ryżowego. No i niby mógłbym zrobić tej pole, tylko musiałem zrobić je mniejsze, na przykład, na przykład tylko na dwójce, więc stwierdziłem, że po prostu na czwórce sobie zrobię pole ryżowe, może jeszcze w przyszłości sobie trójkę dokupię i tu zrobię jakieś drugie. Więc tutaj będzie ryż długoziarnisty, dokupiłem sobie jeszcze pole numer dziewięć na bawełnę. No bo ta przędzalnia ogólnie dość szybko tą bawełnę przetworzyła, już chyba nawet skończyła przetwarzać, o to możemy sobie wyłączyć. Więc stwierdziłem, że kupię sobie jakieś większe pole pod bawełnę, czyli tą dziewiątkę. Natomiast tutaj na polu numer jeden oraz sześć stwierdziłem, że posieję sobie sorgo. No bo też myślałem, żeby zakupić sobie młyn, skoro będę miał trochę więcej tego ryżu długoziarnistego. No to może sobie kupię młyn, chociaż też rozważałem zakup fabryki żywności konserwowej, bo skoro będziemy mieli te buraki czerwone. Jeszcze myślałem też nad rozpoczęciem hodowli kur, no bo w tej fabryce żywności konserwowej można zrobić zupki azjatyckie, a do nich jest potrzebna mąka. W sumie to i tak bym musiał kupić młyn, bo tam jest potrzebna mąka, plus oczywiście jajka, no i w ten sposób można zrobić zupkę azjatycką. To akurat idealnie też do tej mapy by to mogło pasować.
No i tam też można ryż przetwarzać, można robić ryż pakowany i można sajgonki robić. Więc też by można było to przetwarzać i jeszcze można robić kimchi. Yy, więc tutaj bym musiał sobie wymienić tą szklarnię, którą mam na gospodarstwie, bo ja mam tą szklarnię na grzyby. Więc bym ją po prostu sprzedał i kupiłbym tą zwykłą szklarnię, żeby uprawiać tam chyba do kimchi jest potrzebna kapusta, yy, papryczki, chyba zielona cebulka i czosnek, więc tam bym mógł sobie te rzeczy uprawiać. Więc trochę rzeczy by było w tej fabryce żywności konserwowej. A w sumie kury mam na mapce azjatyc-, na mapce amerykańskiej, tylko tam jest taki mały kurnik, to on bardziej jest dla ozdoby, a tu mógłbym postawić ten duży kurnik. No bo w sumie ze zwierząt mamy tutaj te bawoły, mamy też te owce i kozy, ale w sumie te owce i kozy praktycznie w ogóle nie wymagają nic, jeśli chodzi o jakąś pracę, ewentualnie raz na jakiś czas trochę im siana przywiozę, a w większości jedzą trawę na pastwisku. Te bawoły, no to w sumie raz w miesiącu zrobię im trochę paszy mieszanej. A ten kurnik tak myślałem, żeby postawić tam, gdzie jest ten budynek. Ok, jeśli chodzi o wyprzedaż, jest pług, więc no za wiele maszyn nie ma. Ale myślałem, żeby tutaj sprzedać ten budynek gospodarczy. No i postawiłbym sobie kurnik, za chwilę wam pokażę, który. O, właśnie ten. Mógłbym go w ten sposób postawić, idealnie by tutaj pasował. No i tu jeszcze obok postawiłbym ten punkt, który będzie pobierał te jajka i będzie je przesyłał do tej fabryki żywności konserwowej, a tutaj ten kurnik w sumie będzie fajnie pasował. O, w tym miejscu. No, też ten Claas tak w środku wygląda, tutaj możemy się jeszcze rozejrzeć. Ogólnie bardzo fajny taki mały ciągnik, w sumie szkoda, że w tym farmingu jest tak mało ciągników marki Claas, no bo w sumie są dwa małe. W sumie w tym jeden był dostępny od premiery, a ten właśnie chyba, którym jadę, został dodany w aktualizacji jakiś czas po premierze. No i mamy oczywiście tego dużego Xeriona, który jest też na okładce. No, też mam tutaj po prawej stronie łąkę, więc akurat też będę mógł ten ciągnik y, przetestować sobie do sianokosów. No jaka tutaj mgła jest w tym miejscu. No, to włączymy sobie G P S-a, wyświetlimy linię przejazdu. No i rozpoczniemy siew tych buraków. Włączymy siewnik, opuszczamy go. Szkoda, że w sumie tych buraków czerwonych nie można siać tym siewnikiem punktowym. Ale i tak fajnie, że można je zebrać tym kombajnem do buraków cukrowych, więc nie trzeba kupować osobnego kombajnu, tylko można tym samym kombajnem zebrać dwie rośliny. No, a też jeśli chodzi o te pola, no to myślałem właśnie, żeby tą dwójkę kupić i jedynkę i zrobić takie duże pole ryżowe, ale tak jak mówiłem, był limit, jeśli chodzi o większ-, wielkość pola, więc stwierdziłem, że zrobię sobie tutaj takie mniejsze pole ryżowe na czwórce i może jeszcze na trójce. W przyszłości bym mógł sobie zrobić drugie takie pole. A może w przyszłości kupię tą dwójkę i połączę z jedynką i zrobilibyśmy takie duże pole na przykład do uprawy jakichś zbóż, może na przykład do soi. Ale to już pewnie na późniejszym etapie. Też planowałem kupić ten kombajn marki Nexat, właściwie po prostu pojazd, no bo on może też pełnić funkcję siewnika.
Może też nawozić, ale ja bym po prostu wybrał ten y, moduł żniwny. Tylko ja myślę, że chyba tego Nexata raczej kupimy sobie już pod koniec serii. Albo nawet bym go wypożyczył do jakichś dużych żniw. Na razie tutaj skupimy się na tych mniejszych polach. Kupimy sobie te właśnie fabryki, czyli ten młyn, tą fabrykę żywności konserwowej. Może też bym tą piekarnię kupił. W sumie to mam pole owsa zasiane, więc też troszkę tej mąki z owsa będzie. Tam jak skoszę trawę, to na tamtej łące wezmę, zasieję kukurydzę na kiszonkę. To może nawet na jednym z kolejnych odcinków, może nawet na kolejnym byśmy sobie skosili tą kukurydzę na kiszonkę, no i później pewnie byśmy te buraki zebrali. To bym mógł je zawozić do tej fabryki. A w sumie buraki kiedy się zbiera? W sierpniu, tak samo jak kukurydzę na kiszonkę, natomiast ryż długoziarnisty jest do zbioru we wrześniu. Tak myślałem, czy sobie nie skosić tego owsa na odcinku, ale chyba owiec zbiorę poza nagrywaniem. A na odcinku już przeskoczymy do sierpnia i skosimy sobie tą kukurydzę na kiszonkę, później te buraki wykopiemy. No i przeskoczylibyśmy do września, to moglibyśmy zrobić żniwa tego ryżu długoziarnistego na tamtym polu. No więc tu może w przyszłości dokupię sobie jeszcze na przykład pole numer osiem. Może jakieś tutaj pole bym sobie kupił, zobaczę jeszcze. A i też poza odcinkiem zakupiłem sobie tutaj ten teren i postawiłem tutaj wiatrak. Bo też o tym mówiłem w poprzednim filmie, nawet wam pokażę, jak ten wiatrak wygląda. A może przeskoczymy sobie w ten sposób tutaj na mapie. Wykorzystamy szybką podróż, odwiedźmy sobie ten teren. O, no i tak jak widzicie, ten wiatrak się tu ładnie kręci. W przyszłości może postawię sobie kolejne wiatraki tutaj na tym terenie. Akurat idealny był taki teren pod wiatrak. Więc też on będzie mi jakiś tam dochód przynosił. To już nam się to gospodarstwo fajnie rozwija. Może w przyszłości pomyślimy też nad jakąś kolejną uprawą, może na przykład szpinak, może fasolkę. Albo może kupimy kombajn do warzyw i będziemy siać marchewkę i pasternak, żeby w tej fabryce przetwarzać. Chociaż w sumie fasolkę też można tam przetwarzać, albo szpinak. Więc tu jeszcze zobaczymy, jak to będzie się szybko przetwarzało i jaki będzie mi przychodziło, przynosiło dochód. W sumie tym siewnikiem oprócz marchewki, pasternaku i buraków czerwonych można jeszcze chyba szpinak zasiać. Więc też fajnie było, można było to wykorzystać. Ale to jeszcze zobaczymy, czy szpinak, czy fasolkę. Tak na mapce amerykańskiej myślałem nad tą fasolką, więc może tutaj byśmy sobie szpinak tutaj poszli w tą uprawę.
Ale to jeszcze zobaczymy. Teraz będą te buraki czerwone. No a tam na tamtych dwóch polach to mówiłem, że będę chciał zasiać sorgo, więc jakbym miał młyn, no to mógłbym to przetworzyć na mąkę. Tu będzie ta kukurydza na kiszonkę dla bawołów. No i tutaj jeszcze trochę siana zbiorę teraz z tego pola. No, w przyszłości, jeśli chodzi o nowy ciągnik, to jeszcze wezmę, wymienię tego Deutz-Fahra, kupię sobie tego nowszego serii ósmej, o właśnie tego. No i jeszcze w dalszej przyszłości kupimy tego Fendta tysiąc sto Vario, ale to jak już będę kupował te większe pola. Tam w tej centralnej części mapy, to tam się przyda taki duży Fendt. Na przykład do jakiegoś talerzowania albo kultywatorowania, czy na przykład do siewu. Też nie wiem, czy w kolejnym sezonie nie kupię sobie jakiegoś większego siewnika, na przykład tego marki Amazone. No i może jakiś większy kultywator bym sobie kupił. W sumie to nawet nie zwróciłem uwagi, ale tu chyba mamy dwa poprzeczniaki. Zresztą za chwilę zobaczymy, ale chyba są dwa poprzeczniaki, bo tu jeszcze w ten sposób się to ułożyło. No i w sumie jestem ciekaw, ile tych buraków będzie z tego pola. W sumie to jest fajny kawałek. Więc troszkę tego powinniśmy zebrać. No i jestem ciekaw, ile się uda zrobić z tej fabryki. Widzę, że te buraki dość szybko się zużywają, te nasiona. W sumie też niepotrzebnie kupowałem tą paletę nasion, bo na gospodarstwie jeszcze miałem jakąś paletę, ale to ewentualnie można przywieźć tym małym, yy, tym pojazdem dostawczym. I będę miał na gospodarstwie większy zapas. Ale ten ciągnik bardzo fajnie się spisuje do takich mniej wymagających prac, może być idealny. No i też bardzo ładnie wygląda ten Claas. Więc fajnie tutaj się przyda, czy do sianokosów, do jakiegoś przetrząsania, czy zgrabiania, albo na przykład do nawożenia, do jakiegoś rozrzucania obornika, tym bardziej, że tego Deutz-Fahra też może nawet w kolejnym sezonie wymienię i kupię sobie tego większego i nowszego. To jeszcze z tych mniejszych, no to jeszcze Kubota będzie. No tu chyba jeszcze jeden pasek zostanie do zasiania. I już tu poprzeczniaki będą zrobione. A, ciekawie ta mgła się tak układa. Tutaj, o, w ten, tutaj jest, a tu już nie ma gdzie jadę.
Ale na tym polu bardzo często jest mgła. Ogólnie na tej mapie azjatyckiej dość często się pojawia. W sumie na amerykańskiej też się tam zdarza, ale jednak zazwyczaj jesienią albo na wiosnę. No więc tu w sumie jakbym kupił tą fabrykę żywności konserwowej, to też mógłbym rozpocząć hodowlę tych kur. Tu mielibyśmy kolejne zwierzęta na tym gospodarstwie. Akurat mam trochę jęczmienia w silosach, więc mógłbym go wykorzystać do karmienia. Mam też owies, ale ten owies zostawię sobie do młyna, plus jeszcze z tego pola zbiorę owies. A możliwe, że na przykład po tych burakach tutaj na tym polu bym zasiał pszenicę, żeby w przyszłości te kury miały trochę pszenicy, albo może tutaj po kukurydzy. W sumie jak zbiorę kukurydzę na kiszonkę na tym polu po lewej, to tam by można było zasiać pszenicę. Ok, tu sobie przejedziemy w ten sposób. To będzie taki niepełny przejazd. No to akurat sobie obsiejemy, no i pewnie resztę już poza odcinkiem dokończę pracownik. Jeszcze trzeba będzie tutaj chwastownikiem przejechać, no i też będę musiał ustawić pracownika, żeby to sorgo zasiał, ja pewnie się zajmę sianokosami. No a pracownik to sorgo zasieje, plus później tutaj jak zbiorę siano, to trzeba będzie przejechać kultywatorem i zasiać kukurydzę. A no jeszcze ten ryż długoziarnisty trzeba będzie zasiać, ale to też pewnie pracownik zrobi. No więc teraz będę miał trochę więcej tego ryżu, w sumie na tych dwóch polach ryżowych, które mam tutaj, no to wezmę sobie posadzę ten ryż, ten zwykły. A jeszcze zapomniałem je zalać, to trzeba będzie je zalać, no i później będę musiał przewinąć jedną godzinę, bo akurat jedną godzinę się takie pole zalewa. No jak zaleją się te pola, no to ustawię pracownika, żeby posadził ten ryż zwykły. No i też będzie można go przetworzyć, czy na przykład w młynie, czy w tej fabryce żywności konserwowej. Ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.